Hej, z tej strony indie_playerka, <laughs> 7. odcinek Isaaca. Po ostatnim jestem, od razu gram po tym, jak tak pięknie padłam. Czy my tu kogoś mamy jeszcze odblokowanego? Dwa levele bez obrażeń. A, nie mam zbierać serc przez dwa levele, ale czy dwa levele to znaczy 2 TT, 2 TT. Okienka. Dobra, Isaaciem zagramy. Po prostu Isaaciem. Może się uda tym razem. I spróbujemy nie zbierać tych serduszek. Bait and switch. Zobaczmy, o co chodzi. A, okej. Zamieniamy się miejscami po prostu. A ja tym steruję. Strzałkami tym panem, o. Oła. Źle to zrobiłam. Czekajcie, bo ja patrzę na tego kolesia. Jak będę w... O, kurde. No to nieźle zrobiłam. <laughs> Okej, to jeszcze raz. We put bombs in your bombs. Okej. I bomba w bombie będzie. Jeszcze to sprawdzimy. Tutaj sobie sprawdźmy. Oj. Trzeba być daleko w takim razie. Proszę. No za mało. Proszę. Teraz się skupiam. I zrobimy to, a nie tak. Ciągle mnie biją.
Bo kto by nie chciał zagrać Ewą? Hearts. To jest też jako serce, rozumiem, to nie podnosimy. To nie bierzemy tego. Takie fajne rzeczy ten mój Kain miał w... Kain. W poprzedniej rozgrywce to musiałam tak durnie umrzeć. No nic się nie poradzi na takie zdolności. O, panie, prawie cię jedna bomba rozwaliła. Weź go walnij. Dziękuję. First shot speed up, ok. Jeden i drugi level. Teraz musimy przetrwać. Nie mam klucza. Czemu tu jest pająk? Fu. Brzydliwe. Za późno to robię. No, ale przynajmniej tu dziureczka. Nie chcę nic od ciebie. Weźcie się ogarnijcie. A nie takie rzeczy publicznie. <clears throat> To w zaciszu domowym, w łazience, na kanapie, jak już musicie. Nie wiem, już chyba mi mózg odbiera, co ja tu pierniczę. <clears throat> Dobra. Przechodźmy na dół.
Było napisane, jak się nazywasz, czy wyjątkowo nie było nic? Dwie głowy to nie jedna. Proszę. Ojejku, ojejku. Tyle głów ogarnąć? Jeszcze w nie trafić. Dobra, jeszcze ciebie. Nie. Serca nie, bo chcemy Ewę. Jeszcze miałam bez utraty życia, to bym kogoś miała, ale już trudno. Dobra. Ała. Ostatnią tą na niego zużyłam. Nie, muszę bez żyć. Jest Ewa? Jest Ewa! Dobra. To teraz dawać serduszka. No kurde. Jest życie chociaż. Pustka. Proszę cię, weź. Się trochę ogarnij. Przynajmniej zagramy Ewą. No. Nie wiem, co dzisiaj ze mną jest nie tak. Jeszcze raz. Dawaj Ewę. Dead Bird, Horror of Babylon. Nie będę tłumaczyć. Aha, ale nic nie mogę jeszcze. Nie mam żadnych przedmiotów do klikania, to chciałam powiedzieć. Okej, straszysz ich. To ładnie. I bijesz. To jest porządne. Porządny towarzysz. Co nie, Ewa?
Idź pająk, który nie jest pająkiem, duszek. Idziemy tutaj. Myślę, że jak tu postawię, będzie git. Dawać złote pieniądze, kupy. Czyli teraz przez 2 levele nie tracimy zdrowia. Może też się uda. Jakimś cudem. No idź go zabij. Ładnie. Już mamy 10 rzeczy do wydania. Możemy sobie to kupić. Tak już dają. O, kim ty jesteś? Nie znam cię. A, czarną wdową. Albo po prostu... No nie, i jest. Już pierwsza wtopa. Druga. Jejku. O, coś się stało. Zdenerwowałam się. Kruk jest. Okej. Będę cały czas już taka? O, nie popatrzyłam, co tam. A nie, to tylko jak mi tak spada życie, to się robię groźna. Nie widzieliście tego. Tak strzelasz też. No nie będę tam szła. Jejku, no jak kura taka do przodu zamiast na bok. A może by tą Ewą jednak ktoś działał. Chodźmy po jakiś przedmiot. Czy ja już mam? Nie, nie mam.
W ogóle czemu Ewa ma takie włosy? No naprawdę. Lekko się dałam dziabnąć. Majteczki. I co to się dzieje? Nie wiemy. 5, 5. Nie potrzebujemy tego. Załadujmy tu. 40 jeszcze nic nam nie daje. Rozwalmy to. Też nic nie dało. Idziemy na bossa. Ewcia. Czy ma tu coś? Nie, bo mamy i tak. A trzeba było ognie w sumie rozwalić. O ciebie też nie znam. Co to tak dużo nowych? O! To było wydarzenie. Chwila, moment i już. Dlaczego ona się tu na nas będzie rzucać? No właśnie. Zostaw nas. Kurde. Nie chciałam tego wziąć. Nawet nie wiem, co to robi. Jeszcze życie straciłam. Bardzo niefajnie. No, ale przypadeczek. O kurde, bo mnie własna złota pogrąży. Energię nie potrzebuję. Proszę bardzo. No to nawet nie mam jak tu wejść. Nie ma. Nie ma nic tu dla mnie. Ja mogę ją odrzucić od siebie, dobra. To co jakiś czas się po prostu dzieje. To jest dopiero samo zaoranie może być. Co nam dasz? Rage down, szkoda.
A ja ich jeszcze mroczę. No, dobrze szłam, to wykończę się dzisiaj w tej grze. Dobra, ja też się wnerwiła. A to może ona tak cały poziom będzie? Albo jak ma tylko jedno życie?
The Muckers.
Dajcie mi te życie. Jejku. Jeszcze jedno mam? Nie, nie mam tu, bo to było na środku. Dobra. O nie, jeszcze nie wejdę po przedmiot, bo nie mam. Może tu dostanę? Nie. Dajcie klucz. Nie dali klucza. Takiego też jeszcze nie widziałam. Czy widziałyśmy? Może widzieliśmy? A, to jest ta taka większa Tentacruella. Nie. Tangela. Ten Pokémon. O. No. Bomba, widzę, to jest dobra jednak. Zostaniemy tu bez przedmiotu, bo nie mamy klucza, przykro mi.
Dobra. Co ty mi tam możesz zrobić, to nie wiem. Ale duch cię dobrze straszy. No. Ojejku. Był okropnie szybki. O, health down. Jeszcze tego mi brakowało. Do pełni szczęścia w tej grze. Ewa to jednak zawsze miała pod górkę. Nawet tu jej nie idzie. Dobra. Ja się nie challenge'uję teraz, bo jednak strach trochę. Klucze w końcu. Nic tu nie ma? Szokujące. Co nam dacie? Coś fajnego? 5 bomb i Toxic Blast. Czy ona losowo się załatwia? Aha, czyli nie dość, że robię takie kupy bomby, to jeszcze moje normalne bomby są też takie. No zobaczmy, co możemy kupić. Bombę i coś tam, to nie. Nie wiem, co to dało, że ja tam dałam. O, i bym się zabiła znów. No, trochę brzydko zrobiłam.
Zabij go. Czy my mamy gdzieś tu chociaż jedno życie? Gdzieś coś wypadło? Jak nie, to tu spróbujemy jeszcze. Uch, ledwo, ledwo. O, no i to jest luksus. To nic, czyli mam jakby dwa razy mogą mnie trafić. To będzie naprawdę trudne. Nie, czemu? Oj. Dobra. Tak jak mówiłam, to chyba będzie na dziś koniec, bo coś całkiem mi nie idzie dzisiaj. I tym Kainem wcześniej. Kainem. I teraz tym. No, Ewa nie ma łatwo. Dziękuję wam bardzo i do następnego razu. Pa, pa!